Co jest dla Ciebie najsmutniejsze w naszej rzeczywistości?
Najsmutniejsze?
The saddest thing in the world.
Kiedy widzę ludzi, którzy, nie wiem, na przykład rodziców z dziećmi, którzy po prostu, <laughs> nie wiem, jakąś stosują przemoc. Myślę, że dla mnie osobiście bardzo smutny jest widok, taki brak miłości, taka nienawiść.
Może to, że każdy z nas tak jakby żyje od razu z automatu, że wykonujemy nieraz takie czynności tak zupełnie automatycznie, że przez to czas tak nam szybko mija i nie doceniamy niektórych rzeczy, które możemy napotkać w tej niby zwykłej codzienności, tej samej powtarzającej się.
Myślę, że najsmutniejsze jest to, że ta rzeczywistość jakoś pędzi do przodu i my jakby wydaje nam się, że musimy biec razem z nią, że trudno jest czasem nam po prostu usiąść i spojrzeć z szerszej perspektywy.
Większość osób żyje w wirtualnym świecie. Większość osób po prostu jest wpatrzona w komórkę i nie spędza efektownie tego czasu, tylko marnuje go.
I think the saddest thing that we have to go through as a society, as a family, as a person, it is the death. It is like a problem we didn't find a solution yet.
Dla mnie najsmutniejsze jest to, że ludzie żyją na pracę, ale nie żyją w życiu.